No i teraz jak tu się ma opłacalność upadłości konsumenckiej do całej tej naszej historii zadłużenia? Otóż jeżeli jesteś zadłużony no już na tyle, że nie spłacasz swoich wymaganych zobowiązań, no nie wiem, od, od kilku lat masz już egzekucje komornicze, czy nawet masz jakąś już licytację egzekucji z Twojej nieruchomości, masz cały czas zajęcia egzekucyjne Twojego wynagrodzenia, toniesz w tych długach. W związku z tą sytuacją Twoja mm, strefa komfortu będzie cały czas taka sama, a wręcz nawet będzie, będziesz, yy, że tak powiem, rozgaszczał się w niej coraz bardziej i te długi Twoje będą rosły. A więc będziesz coraz bardziej przygnębiony, coraz mniej chęci do życia, do budowania siebie, do swojego rozwoju przede wszystkim, do chęci osiągnięcia jakiegoś swojego sukcesu życiowego, chociaż nie każdy chce mieć jakiś ogromny sukces, spektakularny, natomiast osoby do swojego sukcesu życiowego zaliczają bardzo często to, że mają ten dach nad głową, że mają pracę, że mają stabilność, że mają spokojny sen, że nikt ich nie klepie po ramieniu, ej ty, oddaj mi pieniądze i tak dalej, i tak dalej. I teraz, drodzy Państwo, skupmy się na jednej rzeczy. Komu opłaca się upadłość konsumencka? Przede wszystkim, jeżeli znajdujesz się w takiej sytuacji, jak przed sekundką powiedziałam, to jesteś osobą, która może ubiegać się o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, ale teraz czy to Ci się opłaca? Trzeba to przeanalizować. I to nie jest takie proste, że zadzwonisz sobie do kogoś i powiesz, no ja mam, e, jestem niewypłacalny, no i tutaj chciałbym e, się oddłużyć, bo przede wszystkim należy skonsultować i przeanalizować Twoją sytuację. A więc przede wszystkim, ilu masz tych y, swoich wierzycieli, którym jesteś winien pieniądze? Gdzie oni są? Kto to jest? Ile masz tych długów? Mniej więcej, ja już tutaj nie mówię o dokładnych groszach, kwotach, bo oczywistym jest, że każdy z dłużników, który zapętlił się w tą spiralę zadłużenia, nie jest w stanie obliczyć sobie sam, jeżeli nie dostaje od komornika bieżących rozliczeń, no to nie jest w stanie sobie sam policzyć, gdzie, komu i ile zalega. W związku z tym no te nasze długi sobie po prostu rosną w jakieś tam niewyobrażalne kwoty odsetkowe, są od sprzedaży firmom windykacyjnym, o czym już Państwo wiecie, firmy naliczają sobie dodatkowe koszty, więc po prostu to płynie sobie, te długi płyną sobie swoim życiem, swoim tokiem, tak? No i my straciliśmy nad tym kontrolę. I załóżmy, że mamy Wynagrodzenie do pięciu tysięcy złotych. Natomiast raty kredytowe, które musielibyśmy spłacać, to powiedzmy suma czterech czy czterech i pół tysiąca złotych. Więc zadajmy sobie pytanie, czy przy dochodach netto pięć tysięcy złotych jestem w stanie regulować wszystkie zobowiązania łącznie za cztery i pół tysiąca złotych? No więc odpowiedź brzmi nie. Czy jesteś osobą, która może ogłosić upadłość konsumencką? Tak, mówię tak. Jesteś osobą, która może ogłosić upadłość konsumencką, czyli może złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, no bo tutaj się przejęzyczyłam, no oczywiście to sąd ogłasza, a nie my. W każdym bądź razie macie do tego prawo i macie takie możliwości. Ale teraz weźmy pod, pod młotek drugą na przykład sytuację. Mamy trzydzieści do trzydziestu pięciu tysięcy długu. No i wynagrodzenie minimalną krajową. Spójrzmy na to. Minimalna krajowa jest wolna od jakichkolwiek zajęć, jeżeli oczywiście nie mamy alimentów, zobowiązań alimentacyjnych. No i teraz pracujemy sobie gdzieś na etacie, otrzymujemy minimalną krajową, czy chociażby nawet komornik zabiera nam te sto czy dwieście złotych. Nasze raty kredytowe, załóżmy, że to jest tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych. My już na dzień dzisiejszy ich nie spłacamy, a więc mamy zajęcia komornicze. Czyli ten komornik zabiera nam te dwieście złotych co miesiąc, ale naszych długów nie ubywa. I my mamy trzydzieści pięć tysięcy do spłaty i się zastanawiamy, czy zrobić tą upadłość, czy nie, czy złożyć ten wniosek, czy nie. Czy się nam opłaca, czy jednak to zostawić. I na przykład wiele osób y, myśli sobie, no to nie jest duża kwota, natomiast y, no może uda się komornikowi jakoś to pospłacać. No, drodzy Państwo, i to są Wasze słowa. Nie, komornikowi się nie uda spłacić z dwustu złotych Państwa trzydziestu pięciu tysięcy zadłużenia. A już to wyjaśnię dlaczego. Ponieważ komornik, który prowadzi czynną egzekucję komorniczą, środki, które zajmuje z Państwa wynagrodzenia, przeznacza przede wszystkim i w pierwszej kolejności przeważnie na pokrycie kosztów prowadzenia egzekucji. Procentowo dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, różnie to bywa, to w zależności co to jest za egzekucja. No i teraz, drodzy Państwo, jeżeli my wpłacamy komornikowi e, powiedzmy dwieście złotych, czy komornik pobiera z naszego wynagrodzenia dwieście złotych, pracodawca przesyła na jego rachunek, to zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy w stanie spłacić e, kiedykolwiek nasze zobowiązania. Otóż nie. Cały czas rosną nam odsetki. Nasz dług stoi w miejscu. A więc osoby, które pytają mnie, mam dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy długu, czy ja mogę złożyć taki wniosek? Otóż to wszystko zależy od tego, jakie są Twoje dochody. Jeżeli masz sześć tysięcy dochodów, no to oczywistym jest, że nie opłaca Ci się składać wniosku o ogłoszenie upadłości przy trzydziestu pięciu tysiącach zadłużenia. Ale jeżeli jesteś emerytką, rencistą, czy posiadasz minimalne wynagrodzenie i do komornika wpływa sto, dwieście czy nic nie wpływa, to oczywistym jest, że nigdy z tego długu nie wyjdziesz. To samo tyczy się emerytów czy rencistów w sytuacji, kiedy mają prowadzone egzekucje, na przykład mają szesnaście tysięcy zobowiązań, egzekucję komorniczą i z tej renty emerytury niskiej syndyk, przepraszam, komornik zajmuje im jakieś sto osiemdziesiąt, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych. Czy taka osoba jest w stanie się oddłużyć? Czy komornik jest w stanie no, oddać temu wierzycielowi środki? No mówię oczywiście, że nie. Nie jesteś w stanie, ponieważ te koszty, które, te środki, które wpływają do komornika, zabezpieczane są na pokrycie kosztów właśnie prowadzenia egzekucji komorniczej. W związku z tym ten emeryt, rencista, czy ta osoba z tą minimalną krajową nie będzie w stanie absolutnie pokryć tych zobowiązań, spłacić tego długu. Dlatego też te Państwa pytania, które na konsultacjach czy w prywatnych wiadomościach zadajecie, czy mailowo się odzywacie, że macie na przykład trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, czy to Wam się opłaca? To wszystko trzeba przeanalizować, trzeba sprawdzić, jakie macie Państwo dochody, jakie macie koszty życia, ile syndyk czy komornik, przede wszystkim tutaj komornik jest w stanie Państwu zabrać z wynagrodzenia, aby pokryć Wasze długi. Jeżeli są to minimalne kwoty, dwieście, trzysta, czy nawet pięćset złotych, które zabiera z Waszego wynagrodzenia. Natomiast Państwo macie pięciu, sześciu, ośmiu czy jeszcze więcej tych wierzycieli, no to drodzy Państwo, ta kwota, którą komornik zabiera, on musi ją podzielić na wszystkich wierzycieli jakoś procentowo. I na przykład jeden wierzyciel dostanie dwadzieścia złotych w danym miesiącu, drugi dostanie sto złotych, trzeci dostanie e, tam, nie wiem, osiemdziesiąt. E, Więc zastanówmy się, zadajmy sobie pytanie, czy te dwadzieścia złotych, które wpływa do tego wierzyciela, jest w stanie pokryć mój dług? Teraz, za pięć lat czy za dziesięć lat? No nie, Twój dług stoi w miejscu i raczej go w ten sposób egzekucją komorniczą nie spłacisz. I też komornik, bardzo często się tak zdarza, że komornicy mówią Państwu ofert. Wpłacać sobie po pięćset złotych z tego minimalnego, jeżeli Państwo nic nie wpłacacie do komornika, komornik też nic nie zajmuje, to komornik na przykład zwraca się do Państwa, płaćcie sobie po pięćset, po trzysta, ile jesteście w stanie. Natomiast te środki trafiają na pokrycie kosztów komorniczych, żebyście Państwo później tych kosztów nie musieli w takiej wysokości pokrywać. Natomiast Wasz dług stoi w miejscu. I mam nadzieję, że No dzisiaj to wyjaśniłam. Jeżeli Państwo oczywiście macie jakieś pytania, to je zadawajcie. Postaram się Państwu odpowiedzieć w jak najprostszy sposób, żebyście Państwo zrozumieli, na czym polega ta egzekucja komornicza i jaka, i która z osób, czy, czy jakie osoby mogą się oddłużyć, mogą złożyć ten wniosek o to, o to ogłoszenie upadłości konsumenckiej i dlaczego przy takich małych kwotach warto składać te wnioski, warto powalczyć o swoją przyszłość, żeby skorzystać też, no i że warto skorzystać z tej możliwości oddłużenia się. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, zapraszam serdecznie, piszcie Państwo czy na maila, czy kontaktujcie się telefonicznie, jak najbardziej w miarę możliwości odpowiem na pytania. Serdecznie pozdrawiam.